Witajcie w kolejnym odcinku z serii Scratch programowanie dla każdego. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak stworzyć najprostszą grę milionerzy. Na początku zaprezentuję Wam e, tą grę, potem pokażę Wam, jak ją zrobić, a następnie pokażę Wam, jak poprawić błąd z, os e, z ostatniej aplikacji, którą tworzyliśmy, czyli w pierwszym odcinku o nazwie Kwadraty. A więc zobaczmy, jak działa gra milionerzy. Klikamy zieloną chorągiewkę. Jak masz na imię? Fillok. Cześć, Fillok. Mam dla Ciebie kilka zadań matematycznych. Pytanie numer jeden. Ile to jest dziesięć razy dwadzieścia dzielone na cztery, odjąć dziesięć i to jest czterdzieści, czyli odpowiedź B. Można napisać albo B, albo czterdzieści. Ja na początku napiszę czterdzieści. Dobrze, przejdźmy do następnego pytania. Pytanie numer dwa. Ile to jest siedem dzielone na jeden? Odpowiedzi, no to tutaj damy specjalnie źle, czyli C. Pokażę Wam teraz, że można i liczbami, i literami. No niestety nie udało się, spróbuj ponownie. A więc za chwilę spotykamy się przy ekranie do pisania skryptów. Cześć! Witajcie znowu. Chciałbym Wam teraz pokazać, jak stworzyć tą aplikację. A więc zacznijmy od tego. Kiedy kliknięto zieloną chorągiewkę, zapytaj, jak masz na imię. I czekaj. Teraz yy, wygląd, powiedz. Teraz takie coś połącz. Tutaj dajemy cześć i czujniki, odpowiedź, cześć, odpowiedź. A następnie wygląd, powiedz cześć, mam, nie, bez cześć, bo już tam było. Przed chwilą mam dla ciebie kilka zadań matematycznych. Najlepiej matematycznych, aby można było na nie odpowiadać literą i liczbą. Dalej piszemy już ym, pytanie. A więc pierwsze pytanie to dajmy na to na przykład ym, Ile to jest dwa dodać dwa. Nie będę tu jakichś skomplikowanych pytań wymyślał. E, tak. Można sobie tu jeszcze na początku dopisać e, pytanie numer jeden. I teraz tutaj odpowiedzi. Kropka. I tu na przykład A. No to niech będzie dwa. B. To niech będzie cztery, czyli ta dobra. I C to niech będzie, nie wiem, siedem. I teraz robimy takie coś. Jeżeli, jeżeli mm, tutaj musimy sobie dać takie coś z lub, lub i tutaj dwa razy do tego dajemy równa się, takie coś. I jeżeli odpowiedź, mm, nie chce mi wejść, o, do obydwóch tutaj na pierwszych dajemy odpowiedź, e, równa się B lub czterdzieści, to powiedz mm, dobrze, przejdźmy do nas następnego pytania. Pytania, kropka. I tutaj możemy jeszcze sobie wstawić na przykład jakiś dźwięk. Ja sobie tam dałem, żeby było zagraj bęben przez jedną minutę. E, przez... Sorry, musiałem na chwilę przerwać, ponieważ tutaj trzeba było dać jeżeli i w przeciwnym razie. Poprawcie sobie, a ja już tutaj będę szedł dalej. Następnym krokiem będzie dodanie, co on ma zrobić, jeżeli nie uda się. Czyli wygląd, powiedz, no, no niestety nie udało się. Spróbuj Ponownie. Kropka. I możemy sobie tu dodać też jakiś dźwięk, na przykład ten, to jest taki jakiś łe, więc akurat będzie pasować. I następną rzeczą, którą można zrobić, ale nie trzeba, ale ja sobie zrobiłem, jest stwórz zmienną i nazwijmy ją pienią, ojejku, pienią, albo na przykład kasa. Okej. Tutaj mamy kasa i kiedy kliknięto, to ustaw na zero. Yy, I jeżeli powie dobrze, to zmień na przykład o, ja w tamtym projekcie miałem o sto. No oczywiście tych pytań można sobie tutaj dodawać ile tam się chce, no nie, w ogóle jak się chce. O, a tu miało być cztery, a nie czterdzieści. No nie, to chyba jasne. Więc no nie wiem, czy jeszcze do tego projektu coś wam chciałem pokazać. Chociaż jeszcze jedna rzecz. Trzeba w kontroli jest takie coś jak zatrzymaj i trzeba dać tutaj, przeciągnąć to, jeżeli będzie źle, to zatrzymaj ten skrypt. Rozumiecie to chyba, że... Yy, I to jest tak. Pyta najpierw, jak masz na imię, potem mówi cześć i to imię, potem mówi powiedz, yy, potem mówi mam dla ciebie kilka zadań matematycznych, a następnie yy, mówi pytanie numer jeden, ile to jest dwa dodać dwa, tutaj są odpowiedzi, potem sczytuje, czy odpowiedź jest dobra, jeżeli jest dobra, czyli któraś to B albo cztery, to gra sobie jakiś tam dźwięk, mówi dobrze, przejdźmy do następnego pytania, zmienia kasę o sto, a jeżeli źle jest, to mówi no niestety nie udało się, spróbuj ponownie, gra dźwięk jakiś tu, nie wiem jaki, i zatrzymuje ten skrypt, czyli że jakby od nowa trzeba grać. A więc cześć, pa, ja już tutaj nie mam wam nic do powiedzenia, jeszcze tylko przejdę do projektu kwadraty, który był pokazany we wcześniejszym odcinku. Oczywiście jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że tutaj można zmienić sobie tło. Na przykład, nie wiem, tutaj nowe tło klikamy i na przykład, nie wiem, na jakiejś takiej ścianie. I tak samo można sobie ludzika zmienić. Klikamy na niego tu, to i na przykład dajmy na to, że jakiś taki gość. O, i tutaj już nam się wczytuje.
Myślę, że to dużo lepszy pomysł. A więc spotykamy się za chwilkę przy projekcie kwadraty. A więc chciałem wam pokazać, że tutaj trzeba dorobić tylko takie coś. Kiedy kliknięto? Zawsze. Jeżeli liczba rysunków z sprite jeden większa niż pięć, to powiedz, czy nie warto wyczyścić ekranu przez pięć sekund. Tutaj właśnie wam to zaprezentuję. Dobra, kwadrat, robimy kwadraty. Drugi, trzeci, czwarty, piąty. I teraz, czy nie warto wyczyścić ekranu? Jak widzicie, wszystko działa. A więc cześć, pa, lajkujcie, subskrybujcie. To mnie pobudza do następnej pracy.